Radio Katowice.
Moim i Państwa gościem o poranku w Radiu Katowice jest prezydent Sosnowca Arkadiusz Chęciński z Koalicji Obywatelskiej. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam wszystkich.
W pierwszej turze pokonał pan swoich rywali, zdobywając przeszło sześćdziesiąt dwa procent głosów. Gratuluję reelekcji. Nowa kadencja zacznie się już w maju. Jakie będą pierwsze decyzje?
Myślę, że kontynuacja tego, co, co, co robiliśmy, bo, bo to też nawet taka ciekawa sytuacja, którą człowiek też się uczy z każdą kadencją, z każdą chwilą, bo, bo wiadomo, pierwszy raz to, to, to była jakaś tam wielka radość i, i, i szukanie nowego, bo też niepewność w urzędzie, bo każdym patrzył, kto przychodzi i co będzie chciał. Dzisiaj oczywiście radość też była, ale w piątek się z pracy wyszło, w poniedziałek się wróciło i, no i będzie się kontynuowało to, co było. Także, także trzeba zwrócić uwagę, co można polepszyć. Pewnie parę nowych postaci się pojawi, które będą miały swoje nowe pomysły, ale tak naprawdę to, co zaprezentowaliśmy w programie wyborczym, to kontynuacja realizacji tych wszystkich zmian w Sosnowcu, które się tworzyły. Nawet dzisiaj chyba będziemy, czy, czy od poniedziałku uruchamiać tak zwaną złotą rączkę. Wsparcie dla, dla starszych osób to jedna z pierwszych decyzji, można by powiedzieć. Także kontynuacja tego, co było zapowiadane i to, co się działo.
Te nowe postacie, o których pan wspomniał, to jakie stanowiska na przykład?
No na pewno pojawi się nowy wiceprezydent miasta.
Mhm, kobieta, mężczyzna?
Mężczyzna.
Panie prezydencie, powiedzmy sobie o frekwencji podczas niedzielnych wyborów. W, Sosn- w Sosnowcu była no, kiepska. Niespełna czterdzieści pięć procent mieszkańców miasta trafiło do lokali wyborczych. Przeszło pięć procent mniej niż w dwa tysiące osiemnastym roku. Gdyby więcej osób poszło do urn, pana wynik mógłby być inny?
Trudno powiedzieć, bo nigdy nie wiemy, czy kogo elektorat idzie, ale na pewno czym wyższa frekwencja, tym bardziej sprawiedliwy wynik, tak można powiedzieć. I, i dlatego zawsze staramy się namawiać wszystkich do tego, żeby pójść na wybory. Ja myślę, że, że ta tendencja była widoczna w całej Polsce. A z czego wynika? Myślę, że tego, że wszyscy bardzo mocno zmobilizowali się na wybory parlamentarne, bo, bo był jeden przeciwnik i, i każdy chciał tego przeciwnika, czyli Prawo i Sprawiedliwość, odsunąć od władzy. Teraz te emocje były zupełnie inne, opadły i, i powiem tak też, my jako samorządowcy, wiedząc, jak wygląda sytuacja samorządów pod rządami Prawa i Sprawiedliwości, że jest niesprawiedliwie, zresztą dzisiaj mamy te, tego potwierdzenie w różnego rodzaju raportach, kontrolach, no bardzo chcieliśmy tej zmiany i bardzo mocno zaangażowaliśmy się w kampanię profrekwencyjną, jeździliśmy po Polsce, nie, głoś, nie, nie, nie śpi, bo cię przegłosują, różnego rodzaju hasła i myślę, że bardzo mocno przyczyniliśmy się do tej wyższej frekwencji. Teraz, no jak gdyby z drugiej strony ta, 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 ta promocja wyborów samorządowych była dużo mniejsza, bo wiadomo, że po przejęciu władzy dużo pracy jest w parlamencie, dużo pracy jest w rządzie, trzeba te zmiany wprowadzać. Przeciwnik, konkurent no, bardzo mocno to utrudnia i myślę, że tutaj ta koncentracja mediów, władzy centralnej była dużo mniejsza na tych wyborach niż przed wyborami parlamentarnymi i to spowodowało, że, że to, ta mobilizacja wśród elektoratu była zdecydowanie mniejsza.
Czyli jest to, zdaniem pana, do poprawy przy kolejnych wyborach samorządowych?
Przy każdych musimy walczyć jak najwyższą i nawet jak będzie taka jak ostatnio, ponad siedemdziesiąt procent w wyborach parlamentarnych, to zawsze no, jedynie nie da się przekroczyć stu i, i trzeba do tych stu dążyć.
Zawsze może być więcej. Panie prezydencie, w wyborach na prezydenta miał pan poparcie Lewicy i jak wiemy, Koalicja Obywatelska miała dobry wynik w skali kraju, ale Lewica już nie. W skali kraju niespełna sześć i pół procent dla Lewicy, a w wyborach do Sejmiku Województwa Śląskiego nieco więcej, osiem i dwadzieścia dwie setne procent, co przyłożyło się na dwa mandaty przy dwudziestu Koalicji Obywatelskiej. Politycy Lewicy liczyli oczywiście na więcej. W sobotę będą rozmawiać o tym na zarządzie krajowym. Czy pana zdaniem mają do odrobienia lekcje przed wyborami do Parlamentu Europejskiego? Te są już w czerwcu.
Na pewno każdy, bo, bo, bo też każdy liczył na lepszy wynik. My jako Platforma Obywatelska, Koalicja Obywatelska e, chcemy wygrywać i, i też musimy zrobić co w swojej mocy, żeby ten wynik był lepszy, żeby w końcu przyjść do mety jako pierwsi. I, i myślę, że, że, że to jest do zrobienia, bo ten wynik koalicji z każdymi wyborami rośnie, Prawo Sprawiedliwość słabnie. Także, także ten, ten, ta tendencja musimy ją utrzymać. A jeżeli chodzi o Lewicę, można by tak paradoksalnie powiedzieć, że o ile dobrze pamiętam, mieli też dwa mandaty w, mają w tym sejmiku, który jest obecnie, czyli w województwie śląskim wynik jest porównywalny.
W sejmiku tak, dwa mandaty.
A my no, myślę, że pokazaliśmy, że jedność, wspólne pójście do wyborów akurat w naszym przypadku, gdzie, gdzie Lewica zawsze tradycyjnie jest mocniejsza niż w reszcie, w reszcie regionu, no przyniosło spodziewany sukces, bo w sumie zdobyliśmy mm, chyba ponad pięćdziesiąt pięć procent głosów w Sosnowcu, czyli pokazaliśmy, że warto, warto, warto współpracować.
Zostawiamy wybory, przejdźmy do innego nurtującego naszych słuchaczy tematu, Zagłębie Sosnowiec. Drużyna ma nowego trenera, Marka Saganowskiego. Do dymisji podał się z kolei prezes Arkadiusz Aleksander. W ubiegłym tygodniu doszło też do incydentu, którym zajmuje się policja. Odchodzi trener z Białorusi Aleksander Chackiewicz. Drużynie grozi spadnięcie do drugiej ligi. Co tam się dzieje?
Właściwie to chyba, no to już matematyczne szanse są, ale walczyć trzeba do końca, bo taki jest sport, ale też trzeba myśleć o tym, co w nadchodzącym, nadchodzącym sezonie, bo, bo, bo zapewne wszyscy kibice, a ja do, do nich się zaliczam, chcielibyśmy szybkiego powrotu Zagłębia do pierwszej ligi. Co się dzieje? No, różnego rodzaju błędy w, w, w przygotowaniu drużyny, w, w składzie pewnie też. No, trudno mi jest powiedzieć, bo, bo trzeba to przeanalizować. Na pewno wiele błędów zostało popełnionych. Tak jak mówię, jest, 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 jest nowy trener. Doszło do dużego zamieszania w klubie i Arek Aleksander, prezes, złożył dymisję. Trzeba też nad tym się zastanowić, w jaki sposób wybrać nowego prezesa. Także myślę, że przed nami bardzo trudny okres, bo po pierwsze podsumowania, po drugie przygotowań i nowego otwarcia. No ja bym chciał bardzo mocno, żeby w tym nowym otwarciu uczestniczył jakiś prywatny współwłaściciel, bo, bo dla mnie ta formuła stuprocentowego zaangażowania samorządów w zarządzanie klubem się wyczerpała.
No to za pion sportowy odpowiada obecnie Rafał Collins. Przypomnę, celebryta ma siedemdziesiąt cztery setne procent udziału w klubie.
Panie redaktorze, ja drodze chciałbym, przepraszam, że przerwę, ale to jest jak gdyby cały czas kontynuowana e, nieprawdziwa informacja.
Tak.
To pan Rafał Collins jest jedną z osób, która e, chce zaangażować się właśnie w, w zarządzanie klubem poprzez posiadanie e, właścicielstwa akcji Zagłębia Sosnowiec, ale nie odpowiada za pion sportowy bezpośrednio, ponieważ za pion sportowy odpowiadała osoba, która rzeczywiście przez pana Collinsa została e, wyznaczona, dyrektor sportowy, e, który też oczywiście był z Białorusi, także to są osoby, ale on nie odpowiada za pion, nie, powołał dyrektor sportowy, pan Rafał Collins.
Ale Rafał Collins jakby powołał trenera z Białorusi, prawda?
To jest tak jak
Czyli pośrednio to były też jego decyzje.
to, to tak jak można powiedzieć, że, że moje pośrednio, bo ja powołuję prezesa spółki, ale to prezesi, dyrektorzy są odpowiedzialni za zarządzanie spółką i za jej wyniki. A my musimy reagować w sytuacjach, w których uważamy, że coś idzie w złym czy w dobrym kierunku.
A sprzedaż części udziałów Rafałowi Collinsowi była dobrym posunięciem?
To nie miasto sprzedało, to Rafał Collins kupił od prywatnego właściciela.
Tak.
Chciał w ten sposób, ten symboliczny sposób pokazać, że, że chce zaangażować się w Zagłębie Sosnowiec, ale to nie są udziały, które sprzedawał samorząd. My mamy przygotowany pakiet do sprzedaży. Przetarg został ogłoszony. W związku z tymi problemami, o których pan redaktor mówił, przesunęliśmy ten termin otwarcia oferty o miesiąc, no bo trudno było w takim gorącym okresie liczyć na to, że prywatni właściciele, prywatni udziałowcy, którzy byliby, prywatne firmy, które byłyby zainteresowane zakupem Zagłębia, no byłyby no, takie pewne tego, że to jest dobra inwestycja.
Panie prezydencie, nieoficjalnie dowiedzieliśmy się, że spotkał się pan z kibicami.
Tak, tak, tak. Ja z kibicami spotykam się dosyć często, e, rozmawiamy o problemach i jednym...
A chwilę później była informacja o jakby rozwiązaniu umowy z Aleksandrem Chackiewiczem.
Nie, nie, to, to, to zbieżność terminów, bo jak gdyby to, że z panem trenerem nie będziemy współpracować, nie będzie klub współpracować, właściwie było wiadome po meczu z G K S-em Katowice, a właściwie po totalnym blamażu z G K S-em Katowice.
Czyli z nadzieją patrzy pan w przyszłość, jeśli chodzi o Zagłębie Sosnowiec?
Panie redaktorze, my jesteśmy w takiej sytuacji i też nie będę mówił, że, że, że miasto nie bierze i ja nie bierzemy za to odpowiedzialności.
Trudnej, już pan powiedział.
Jest w takiej sytuacji, że tylko można z optymizmem patrzeć, bo, bo za nami już nic nie ma po prostu. My, my musimy patrzeć w optymizmem i zrobić co w swojej mocy, żeby klub, który na to zasługuje, i klub, który ma chyba jeden z najlepszych warunków, ja nie chcę powiedzieć w Polsce, ale na pewno na poziomie pierwszej ligi do tego, żeby, żeby się rozwijać, no był w tym miejscu, w którym jest.
To na koniec krótko i optymistycznie dla mieszkańców, którzy może kibicami nie są, dla mieszkańców Sosnowca.
Powiedzmy sobie o rewitalizacji budynków i terenu po kopalni Kazimierz Juliusz. Ostatnia tona węgla wyjechała z tej kopalni w maju dwa tysiące piętnastego roku. Poznaliśmy już wizualizację. Co się zmieni i jak skorzystają właśnie na tym mieszkańcy?
Chciałem jeszcze tylko powiedzieć, że ja myślę, że wszystkie te rzeczy, o których rozmawialiśmy, to one się przełożą na pozytywny efekt i mieszkańcy będą z nich <laughs> zadowoleni, niezależnie czym się interesują.
Mam nadzieję.
A jeżeli chodzi o Kazimierz, tak, my chcieliśmy stworzyć miejsce, w którym będziemy pamiętać o historii i, i w jaki sposób Sosnowiec powstawał, że powstawał dzięki ciężkiemu przemysłowi, nie tylko zresztą górniczemu, ale włókienniczemu, hutniczemu. Ale to ma być też miejsce, w którego mieszkańcy będą mogli, chcieli czy musieli wracać co jakiś czas, bo ma to być na przykład żłobek czy przedszkole, dlatego mówię, że musieli, no bo, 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 bo trzeba dzieciaki odprowadzić, bo dzisiaj te warunki w, w tej dzielnicy dla dzieciaków w przedszkolach są bardzo ciężkie, a żłobka nie ma w ogóle. Chcemy, żeby to było miejsce, w którym przedsiębiorcy będą mieli swoje miejsce, star, standardy, startupy czy, czy cokolwiek innego wspierającego sosnowiecką przedsiębiorczość, ale również miejsce, w którym będzie można usiąść, napić się dobrej kawy, porozmawiać o historii, zobaczyć tą historię, dotknąć tej historii. Takie miejsce dla wszystkich pokoleń i dla wszystkich mieszkańców całego regionu, nie tylko Sosnowca, żeby, tak jak mówię, zobaczyć historię, ale też zrelaksować się w tym miejscu, bo w połączeniu z Domem Kultury, który jest w tym miejscu po ogromnej modernizacji, też piękna, piękny, piękny obiekt z parkiem w Kazimierzu po modernizacji, też fantastyczne miejsce, do którego przyjeżdżają tysiące osób każdego dnia z amfiteatrem. Będzie to jeden wielki kompleks, który, tak jak mówię, będzie miejscem kultury, wypoczynku, trochę od takiego zachłyśnięcia się historią, która była, ale też, tak jak powiedziałem, takim codziennym miejscem, w którym będziemy wspierać naszych mieszkańców, czy to przedsiębiorców, czy rodziców.
I, I o pracach nad tą rewitalizacją będziemy oczywiście na bieżąco informować w Radiu Katowice. Dziękuję bardzo za spotkanie. Moim i Państwa gościem był prezydent Sosnowca Arkadiusz Chęciński. Do usłyszenia.
Dziękuję, dziękuję bardzo, wszystkich pozdrawiam.
Radio Katowice.